Dzień dobry, dzień dobry, witam youtuberów. Chciałbym Wam zaprezentować taki swój oto nowy wyrób, motorynkę. Jest to motorynka oparta o rower Romet Jubilat. Tu jest napisane Sigma Comfort, ale to jest właściwie rower identyczny z Rometem Jubilat. Jak widać, rower został przerobiony na motorynkę. Zestaw z takim silnikiem jest dostępny w sieci, oczywiście za niedużą cenę. Jak widać, konstrukcja jest w pełni amatorska. Yy, tutaj jak widać yy, wspornik yy, baku paliwa jest wykonany z listewki drewnianej. Oczywiście planuję to zastąpić rurą P C V, nie? No ale na razie jest tak. Sprawdza się. Tutaj siedzenie zrobiłem sobie takie trochę bardziej miękkie. Tu jest trochę gąbki wsadzone, żeby te wibracje nie były przekazywane z tyłu. Tak się maszyna prezentuje. No to co? Zobaczyliśmy tutaj motorek mniej więcej, jak wygląda. Tu jest sprzęgło, tak. Tu jest y, hamulec przedni. Y, tu jest manetka gazu. A tu wyłącza się zapłon, jeżeli chcemy się na przykład zatrzymać i wyłączyć silnik. Y, motorynkę odpalamy w ten sposób, że naciskamy sprzęgło, rozpędzamy się za pomocą pedałów lub też w wypadku urwania pedała, jak tutaj widać, rozpędzamy się za pomocą swoich nóg, tak jak na hulajnodze. Puszczamy sprzęgło i zapłon silnika następuje tak samo jak w przypadku odpalania samochodu na popych. Tak jak kiedyś się odpalało samochody na popych, bo wiadomo, dzisiaj już nie da się tak zrobić. Dzisiaj samochód by się popsuł. No to co, siadamy na motorynę i jedziemy. Zobaczymy, jak to lata. Tutaj sobie wsadzę telefon tak w kieszonkę, żebyście widzieli, gdzie to jest. Teraz jestem akurat na wakacjach na wsi, to mogę sobie na motorynce pojeździć. No i tak jak mówiłem, rozpędzamy się za pomocą nóg, puszczamy sprzęgło i motorynka nam elegancko odpala. No na razie tak wolno się przejedziemy. No a teraz trochę szybciej spróbujemy się przejechać. Zobaczymy, jak to lata, nie? No. Super prędkość!
No.